Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj wyjątkowo z krainy permanentnego kataru i zawalonych zatok. W zasadzie nie czuję nic, ni w ząb, nawet najmocniejszych i najbardziej intensywnych nut perfum, więc film będzie oparty tylko i wyłącznie na mojej pamięci zapachowej i na tym, że znam moje zapachy dość dobrze i nawet w momencie, kiedy kompletnie nic w nich nie czuję, to potrafię sobie je przywołać w pamięci. I nawet jak będę wąchała atomizer butelki, to nie znaczy, że cokolwiek z niego czuję. Ja po prostu cały czas gestykuluję i muszę coś robić z rękami. Taka już moja uroda. Więc dzisiaj zapraszam Was na przegląd perfum owocowych idealnych na okres wiosny i lata. Będą w nim perfumy wiosenne, takie ciut cięższe, jeśli chodzi o te nuty owocowe, ale będą też perfumy typowo dedykowane na lato z przeważającymi nutami cytrusów. Jeśli lubicie perfumy owocowe, zapraszam Was do obejrzenia tego filmu. Mój przegląd zacznę od perfum zdecydowanie tych jeszcze wiosennych, cieplejszych, nieco słodszych. Do perfum cytrusowych, typowo letnich przejdę w drugiej połowie filmu, więc jeśli Was nie interesują zapachy na wiosnę, spokojnie sobie możecie suwaczkiem przesunąć na połowę filmu. Mój przegląd zaczynam od marki Mugler i od zapachu Angel Muse w edycji wody toaletowej. Zapachu, który choć otwiera się świetlistymi cytrusami, jest zapachem jednak ciągle dedykowanym na tę jeszcze nieco chłodniejszą wiosnę, a to za sprawą słodkich nut pralinek czekolady, ale również właśnie nut owocowych, tych owoców dość słodkich, w dość słodkim wydaniu, bo jest tu marakuja i porzeczka. I choć to cytrusowe otwarcie stanowiłoby o tym, że mógłby być to dobry zapach na lato, ja na przykład Angela Muse nie odważyłabym się kompletnie założyć latem. Drugie perfumy z tych jeszcze bardziej chłodno-wiosennych i cieplejszych, które chciałabym Wam pokazać, to Bella Rosa marki Oscar de la Renta. Perfumy, w których odnajdziemy nutę liczi, choć ja tu czuję bardzo wyraźną kroplę soku z malin. Wszystko to jest owiane taką dojrzałą różową różą, która również ma wydanie takie dość mocno słodkie jak na swój różany charakter. Całość kompozycji wzbogaca irys, podany w identyczny sposób, jak podany jest w La Vie Est Belle marki Lancome. I dzięki temu pudrowemu, puszystemu wydźwiękowi irysa perfumy te troszeczkę kojarzą się rzeczywiście z La Vie Est Belle i dlatego ja przynajmniej nie odważyłabym się ich nosić w pełni lata, mimo że są to perfumy stricte owocowe i ja w nich wyczuwam bardzo mocne uderzenie tych owoców, właśnie maliny i liczi. Raczej jest to typ na tą jeszcze leciutko chłodną, nie za ciepłą wiosnę. Kolejną odsłoną wiosennej maliny jest La Vie Est Belle w edycji Intensement. Zapach ciepły, zapach bardzo przyjazny otoczeniu, który nie ma ogromnej projekcji, jednak charakteryzuje się naprawdę wybitnie długą trwałością.
Poza kroplami soku z malin, które towarzyszą brzmieniu zapachu właściwie od samego początku do końca, ja tu też wyraźnie wyczuwam charakterystycznego dla całej serii La Vie est Belle irysa. Ale również mamy tutaj słodki pudrowy heliotrop, dość sporą szczyptę wanilii, która ociepla i dosładza ten zapach. To też dlatego ja również tego zapachu nie odważyłabym się nosić na przykład latem. Kolejnym zapachem będzie zapach z nutą liczi, którą zawierała pokazana Wam wcześniej również Bella Rosa. Jest to Very Good Girl marki Carolina Herrera. I poza tym, że są to perfumy dość mocno proszkowe, takie pudrowe, takie sypkie, jest w nich charakterystyczna bardzo świetlista nuta liczi, takiego kwaśnego liczi, które dodaje zapachowi charakteru stricte wiosennego. Jest tu również róża, a cała kompozycja dosłodzona jest wanilią z dosłownie kapką paczuli. Jeśli chodzi o parametry, zapach również z tych trwalszych, który nie projektuje, którego raczej osoby w moim towarzystwie nie czują ode mnie, kiedy go noszę, ale jeśli chodzi o trwałość, na trwałość tego zapachu nigdy nie narzekałam. Kolejnym moim typem zapachu owocowego na wiosnę jest tym razem zapach z nutą mirabelki. Jest to Chloe Nomade w edycji Eau de Parfum Absolu. Zapach w swoim charakterze dość mocno wytrawny, mimo tej słodkiej nuty mirabelkowej, który zawiera w sobie mech dębowy, który jest tu wyraźny od samego początku do samego końca kompozycji. W związku z tym perfumy te nabierają pewnego rodzaju elegancji i na pewno nie będą faux pas, jeśli będziecie je nosić na przykład do pracy. W bazie natomiast stają się takie bardziej łagodne dzięki kremowości piżma i drzewa sandałowego. Perfumy, które ja wyjątkowo lubię, które nie mają również, tak jak poprzedniczka Very Good Girl, jakiejś oszałamiającej projekcji, natomiast trwałość mają całkiem przeciętną, bo jak na wodę perfumowaną nie jest ona zachwycająca, bo ta edycja Chloe Nomade trwa na mojej skórze w granicach pięciu godzin. Kolejnym z moich wiosennych typów perfum owocowych są perfumy marki The Different Company Un Nuit Magnetique. Perfumy, w brzmieniu których przede wszystkim czuję jagodę i śliwkę na mocnym podbiciu benzoesu, z kropelką żywicy bursztynowej, z kropelką miodu, która w swoim sercu ma również białe kwiaty, które nadają tej kompozycji pewnego rodzaju świetlistości, mimo całej likierowości, jaką w sobie ten zapach ma. Jeśli chodzi o jego projekcję i trwałość, to przy okazji moich ulubionych perfum owocowych już Wam powiedziałam, że one nie są jakieś porażające. Trwałość jest całkiem dobra, niemalże całodzienna, natomiast projekcja jest również dyskretna, dlatego ja ten zapach swoimi czasy bardzo często nosiłam do pracy.
Kolejne perfumy, które ja bardzo chętnie noszę tym wiosennym okresem, są perfumy marki Givenchy Irresistible. Perfumy z soczystą gruszką, z kilkoma kroplami soku z malin, z kilkoma kroplami soku z arbuza. Niesłychanie musujące, bardzo świetliste, bardzo optymistyczne, bardzo dziewczęce i skrzące na skórze, które grają naprawdę na niej pięknie i musująco niczym szampan. Wsparte nutami pudrowymi tutaj w postaci irysa obecnego w całej kompozycji, leciutko dosłodzone kroplą wanilii. Jeśli chodzi o trwałość i projekcję, też Wam powiedziałam przy okazji moich e, ulubionych perfum owocowych, że projekcja jest w nich fenomenalna. Czują wszyscy ten zapach, kiedy mam go na sobie, przy dość umiarkowanej trwałości, która w przypadku tego zapachu na mojej skórze wynosi około pięciu godzin. I zestawienie wiosennych zapachów owocowych musiało zamknąć Burberry Her od marki Burberry. Zapach często porównywany do Baccarat Rouge Kurkdjiana, z czym się nie zgadzam do końca, bo jest to zapach moim zdaniem o wiele bardziej dziewczęcy, lżejszy, nie mający tego charakteru i ciężkości gatunkowej, jaką ma zapach Kurkdjiana. Zapach przede wszystkim truskawkowy, z delikatnym dosłownie akcentem malin, który jednak nie jest zapachem do końca infantylnym, mimo że ta truskawka jest tu rzeczywiście na maksa dominująca, ponieważ pewnego charakteru zamszowości, wytrawności dodaje temu zapachowi mech dębowy. Odnajdziemy w nim również delikatny ton porzeczki, troszeczkę wanilii, która powoduje, że ten zapach w całym swoim ogólnym odbiorze jest rzeczywiście zapachem dość słodkim. Ja go uwielbiam, słuchajcie, nosić wiosną. Jest to również zapach określany przeze mnie jako radość w butelce. Niezwykle wdzięczny, dziewczęcy, o trwałości naprawdę bardzo dobrej, choć projekcji również niewybitnej i również niewyczuwalnej raczej przez otoczenie. Zdecydowanie jeden z moich corocznych wiosennych hitów. I takim oto sposobem zamknęłam przegląd tej części wiosennej. Teraz będą perfumy, które ja bardzo chętnie noszę bądź będę nosić tego lata. I będą to w przeważającej mierze perfumy oparte na cytrusach. Pierwszym z takich zapachów jest zapach marki Versace Versense. I jest to zapach w całym swoim charakterze przede wszystkim cytrusowy. Ja w nim czuję przede wszystkim mandarynkę i bergamotkę, chociaż są tu też śladowe ilości innych owoców, między innymi figi, ale figi takiej jeszcze niedojrzałej, lekko mszystej. Całą kompozycję spowijają lekkie nuty drzewne oraz piżmo w bazie. I powiem Wam, że akurat w przypadku tego zapachu te nuty drzewne i ta zamszowość niedojrzałej figi powodują, że ja na przykład wyobrażam sobie w tym zapachu mężczyznę. I myślę, że może to być zapach absolutnie i spokojnie dzielony między parą, jeśli używacie ze swoim partnerem tych samych perfum. Myślę, że to nie będzie żadne faux pas, jeśli będzie je nosił również mężczyzna.
Jeśli chodzi o parametry Versense, nie są one jakimiś parametrami super. Jest to zapach o bardzo mocno przeciętnej trwałości i projekcji, ale trudno oczekiwać lepszej trwałości i projekcji od perfum cytrusowych. One generalnie mają to do siebie, że są zazwyczaj bardzo nietrwałe i bardzo kiepsko projektują. Trwałość na mojej skórze to okolice trzech do czterech godzin, projekcja również jest dyskretna i jest to zapach raczej bardzo blisko skórny. Kolejnym zapachem, tym razem nie cytrusowym, jest zapach marki Jo Malone Nectarine Blossom and Honey. I powiem szczerze, że ja za tym zapachem z osobna nie przepadam. On, jeśli chodzi o ciężkość gatunkową nut owocowych, jest już na granicy mojej tolerancji nut owocowych w perfumach, ponieważ jest tu dość mocny ton brzoskwini i właśnie tej rzeczonej tytułowej nektarynki. Jest tu też kropla soku z porzeczki, są delikatne cytrusy i nuty zielone. I dla mnie jest to już, słuchajcie, maks maksów owocowości, jaką mogę znieść. Niekoniecznie używam tego zapachu solo, bo rzeczywiście tych owoców jest tu dla mnie za dużo i mnie troszeczkę ta owocowość miażdży. Ja go, słuchajcie, łączę sobie z innym zapachem marki Jo Malone, Wood Sage and Sea Salt, który uwielbiam i cenię za nuty soli, delikatny jaśmin i delikatne drzewa. I powiem Wam, że w zestawieniu tych dwóch zapachów raz, że zyskują one na trwałości, bo z osobna wcale nie są zapachami trwałymi i projektującymi, jak zresztą chyba większość zapachów marki Jo Malone, ale razem tak doskonale ze sobą grają, że po pierwsze wzbogacają bardzo mocno swój aromat i Wood Sage and Sea Salt troszeczkę temperuje te zapędy owocowe drugiego z zapachów, ale również powodują w zestawieniu ze sobą dość mocne podbicie i trwałości, i projekcji, bo trwałość tych zapachów na mnie połączonych razem sięga grubo ponad pięć godzin. Zapachem troszkę z pogranicza lata i wiosny, bo wyobrażam sobie ten zapach i noszony wiosną, i noszony latem. Jest Alien w edycji Eau Sublime od marki Mugler i jest to zapach przede wszystkim cytrusowo-gardeniowy. To, co ja w nim najmocniej czuję, to cytryna, mandarynka, pomarańcza, generalnie cały kosz i naręcze owoców cytrusowych. Pięknie połączone z gardenią i ze szczyptą jaśminu, charakterystyczną zresztą dla całej linii Alien marki Mugler. Wzbogaca go drzewo kaszmirowe, charakterystyczne również dla całej serii Alien i szczypta wanilii, która powoduje, że jest to zdecydowanie zapach słodszy i cieplejszy, choć absolutnie nie jest to żaden ulep i typowy słodziak. Zapach, który się nosi bardzo lekko, bardzo przestrzennie, również nie jest mistrzem trwałości ani projekcji, bo trwałość to mniej więcej pięć godzin i projekcja w moim przypadku przynajmniej również jest dyskretna i od siebie ten zapach czuję wyłącznie ja. Kolejne perfumy oparte w dużej mierze na cytrusach z mojego ścisłego top of the top to perfumy marki Laura Biagiotti Roma. Zapach otwierający się również pięknym koszem i naręczem cytrusów, głównie w postaci cytryny, bergamotki, pomarańczy połączonej ze świeżą miętą, który im bliżej serca i bazy, tym bardziej pachnie taką tajemniczą i pięknie podaną mirrą, z odrobiną żywicy bursztynowej, z kroplą paczuli i z dość mocnym akcentem mchu dębowego. Zapach niezwykle klasyczny, bardzo dostojny, bardzo elegancki. Dla mnie idealny do pracy, chociaż ja go również noszę na wycieczkach poza miasto w okresie letnim, dlatego że jest to zapach, który wyjątkowo, ale to wyjątkowo lubię latem. Jeśli chodzi o parametry tego zapachu, na mnie są wybitnie dobre, trwałość właściwie całodzienna przy umiarkowanej projekcji, ale nie wiem, słuchajcie, jak te najnowsze wersje Romy, bo moja wersja jest wersją no, kilkuletnią, powiedziałabym, więc nie wiem jak parametry tych obecnych wersji. I na koniec zostawiłam sobie dwa najbardziej musujące, najbardziej świetliste, najbardziej radosne e, zapachy cytrusowe na lato. Pierwszym z nich jest I Love Love marki Moschino. Zapach w stu procentach właściwie cytrusowy. I są w nim wszystkie cytrusy, jakich moglibyśmy sobie życzyć, kiedy myślimy o słowie cytrus, bo jest tu i bergamotka, i cytryna, zwłaszcza bardzo, ale to bardzo wyrazista cytryna, i mandarynka, i pomarańcza. Bardzo ładnie oplecione nutami drzewnymi, nutami cedru, z delikatnym piżmem w bazie, które powoduje, że zapach pod koniec brzmienia delikatnie się ociepla i jest leciutko kremowy. Zapach niezwykle radosny, musujący, niezwykle podnoszący na duchu, optymistyczny i bardzo, bardzo, bardzo dziewczęcy. Ja go uwielbiam latem i na pewno tego lata też mi będzie dość często towarzyszył. I jeśli chodzi o parametry, trwałość i projekcję, to tak jak powiedziałam, nie liczmy przy zapachach cytrusowych na jakieś wybitne parametry i ten właśnie takich również nie ma, bo trwa około trzech godzin przy dość umiarkowanej projekcji. I ostatnim z takich świetlistych, musujących cytrusów jest zapach marki Guerlain Aqua Allegoria Pamplelune. Zapach, który niezwykle uwielbiam za pięknie oddanego, kwaskowatego grejpfruta połączonego z pięknymi tonami bergamotki. Ale to oczywiście nie wszystko, bo znajdziemy tu również olejek z drzewa pomarańczowego, znajdziemy tu również krople soku z porzeczki, zapach niesłychanie świetlisty, musujący, wibrujący. Jak na zapachy z serii Aqua Allegoria, które nie słyną z dobrej trwałości, z dobrej projekcji, zapach o, słuchajcie, całkiem dobrych parametrach. Bo na mnie trwałość tego zapachu to mniej więcej pięć godzin, czyli bardzo dobry osiąg jak na serię Aqua Allegoria. Raczej również ma umiarkowaną i dyskretną projekcję i jako ciekawostkę mogę Wam powiedzieć, że z tych typowych cytrusowych zapachów z linii Aqua Allegoria jeszcze taką dobrą trwałość i projekcję miało na mnie Mandarin Basilic, czyli mandarynka i bazylia, więc jeśli szukacie trwałego zapachu z raczej dość nietrwałej serii i zapachu w dodatku cytrusowego, to zainteresujcie się albo Pamplelune, albo właśnie Mandarin Basilic.
I to tyle, jeśli chodzi o zapachy owocowe na okres wiosny i lata. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli macie jakieś inne fajne zapachy warte przetestowania z nutą owoców, to bardzo chętnie poznam Wasze typy. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie kolejnego filmu. Było mi bardzo miło po raz kolejny do Was mówić. Bardzo Wam dziękuję za Waszą obecność i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!